Witam wszystkich na kanale poświęconym symbolice ukrytej w różnych tekstach kultury. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów na temat gruszki. Owoc ten specjalnie z jakimiś ukrytymi, tajemnymi symbolami i znaczeniami się być może nie kojarzy. Natomiast w starożytności i również w naszej chrześcijańskiej nowożytności miał bardzo ciekawą, bogatą symbolikę. Dla starożytnych Greków był to owoc Afrodyty. Miał być takim owocem przez Afrodytę ulubionym. Ponadto kojarzono go z boginią miłości ze względu na kształt tego owocu, który miał przypominać wydatny kobiecy brzuch. Może kogoś to zaskoczy, ale gruszka pojawia się później w średniowieczu w przedstawieniach Matki Bożej i Jezusa. I obecność gruszki na religijnych obrazach jest uzasadniona takim cytatem z Księgi Psalmów, Psalmu 34, werset 9. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan, bo właśnie gruszka uchodziła za owoc wyjątkowo smaczny, owoc rajski. Uosabiała rozkosze rajskie, jakich tam doświadczają ci cnotliwi, którzy dostąpili radości nieba. I miała się według średniowiecznych artystów, teologów kojarzyć właśnie z tą dobrocią i słodyczą samego Jezusa. Jednak z większością symboli jest tak, że bywają one ambiwalentne. Ten sam na przykład kolor, czy ten sam przedmiot może budzić różne konotacje w zależności od tego, w jakim kontekście się pojawia. Więc ta sama gruszka, która się kojarzyła średniowiecznym Europejczykom z dobrością i słodyczą Boga, mogła również symbolizować moralne zepsucie. Ludzie zaobserwowali bowiem, że drewno gruszy stosunkowo łatwo gnije, psuje się. Dlatego jeśli będziemy oglądać jakieś obrazy o tematyce religijnej i pojawi się tam gdzieś gruszka, ewentualnie drzewo z tymi owocami, czyli grusza, tak? Pamiętajmy, że w zależności od kontekstu będzie ona oznaczać zupełnie coś innego. To właściwie wszystko, co mam tym razem do powiedzenia. Zapraszam na kolejne filmiki. Jeśli Wam się podobają, to dajcie łapkę w górę, a jeśli interesuje Was symbolika jakiegoś konkretnego przedmiotu, zwierzęcia, rośliny, to proszę dajcie znać o tym w komentarzach. Przygotuję materiał na temat, który Was interesuje. Cześć!